Cześć, witajcie. Dzisiaj pierwsze pikowanie. Na pierwszy ogień idą pelargonie rabatowe, które jak widzicie, o, już pięknie wyrosły. Pora im dać nowe doniczki. Także zapraszam Was na ten odcinek. Ta pelargonia, którą tutaj widzicie, jest to pelargonia rabatowa. Wysiewana była szesnastego stycznia. I tutaj mam jeszcze jedną pelargonię. To jest pelargonia, taki miks. Po prostu dokupiłam nasionka pelargonii miks, no bo <laughs> niestety tych tutaj mało wzeszło, po prostu nie wystarczy mi to na cały taras, no więc dosadziłam po prostu taki miks pelargonii. Był wysiewany tydzień później i jak widzicie w zasadzie niczym nie odbiega, po prostu słoneczko zrobiło swoje, także bierzemy się do pracy. Pelargonie możecie rozpocząć pikować, kiedy wypuszczą dwa liście właściwe. Te tutaj, co widzicie, to są liścienie, to są pierwsze takie te listki, które roślina wypuszcza, a to są dwa liście właściwe. Nie ma co się spieszyć z pikowaniem, większe roślinki lepiej się zaadoptują. One już troszkę zaczęły tracić kolor, ale jest to spowodowane brakiem światła, bo dni są naprawdę ciemne. Tego słońca jest ostatnio bardzo mało. Przesadzać będę je do takich pojemniczków. Są to doniczki P dziewięć i planuję, że one już w tych doniczkach docelowo zostaną do momentu przesadzenia już na miejsce stałe. Przygotowałam sobie doniczki, używam ziemi do siewu i do pikowania. Zaczynamy od wyjęcia po prostu całej bryły z doniczki i będziemy dzielić te sadzonki. Pamiętajcie, żeby sadzonki zawsze chwytać za liście i delikatnie rozdzielać korzenie, żeby nic nie urwać. Bo jak urwiecie liście, to te liście jeszcze odrosną. Ja sobie pomogę takim o, moim pikownikiem roboczym. Robimy dosyć dużą dziurę i sadzoneczkę wpuszczamy do środka. Jeśli macie sadzonkę wyciągniętą do światła, to wsadźcie ją do ziemi aż po same tutaj liście. I pierwsza sadzoneczka jest gotowa.
Oczywiście podlewamy, zabieramy do domu, trzymamy na parapetach. Za około dwa tygodnie, kiedy sadzonki dojdą do siebie po przesadzeniu, rozpocznę nawożenie biohumusem. A potem już w okolicach kwietnia rozpocznę nawożenie nawozem do kwiatów balkonowych, do roślin kwitnących. Będzie pięknie, będzie kolorowo. Ja jeszcze pędzę wysadzać pozostałą część moich roślin. Za dzisiaj dziękuję. A jeśli w ogóle chcecie jeszcze rozpocząć uprawę pelargonii z nasion, jest to już trochę późno, ale jeśli wysiejecie je jeszcze teraz, no to one po prostu urosną, na pewno urosną, <laughs> tylko będą kwitły zdecydowanie później. Wtedy już musicie się spodziewać kwiatów gdzieś pod koniec czerwca, pierwsza połowa lipca. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.